Gdy jest ból, coraz bardziej intensywny, to znaczy, że nie ma ibupromu. Bo gdy jest ibuprom, ból znika. Ibuprom Max Sprint uwalnia substancję aktywną prawie trzy razy szybciej i zwalcza ból. Jest ibuprom, nie ma bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
U S P Zdrowie.
Pedigree Jambon. Pyszne mięsne nadzienie w twardej otoczce, którą psy uwielbiają gryźć, obgryzać, nagryzać. Mniam. Pedigree Jambon. Tyle radości z jednego przysmaku.
Święta, prezenty. Dobrze słyszałem? To ja poproszę Rodeo, Jambon albo Dentastix. Zresztą sam wybierz. Ja czekam pod choinką.
Zmęczony swoim zmęczeniem?
Weź witaminy Vigorap. Codzienna dawka witamin i minerałów z kompleksem energetycznym U P. Vigorap wzmocni i uodporni Twoje ciało, poprawi koncentrację i doda energii od rana do wieczora. Vigorap. Efekty od pierwszego zastosowania.
Ile energii mają Twoje witaminy?
Mega paczka, sześćdziesiąt tabletek, oszczędzasz trzydzieści pięć procent.
U S P Zdrowie.
Mieliśmy razem jeździć na nartach. A mnie bierze grypa.
Wypróbuj Gripex w saszetkach. Gripex Hot Active rozgrzeje cię od środka. Kompleksowo zwalcza gorączkę, bóle mięśni, dreszcze, a nawet katar. Gripex Hot Active. I wracasz do akcji. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A w nasilone objawy grypy uderz z maksymalną siłą. Weź Gripex Hot Active Forte.
U S P Zdrowie.
Mieliśmy razem jeździć na nartach. A mnie bierze grypa.
Wypróbuj Gripex w saszetkach. Gripex Hot Active rozgrzeje cię od środka. Kompleksowo zwalcza gorączkę, bóle mięśni, dreszcze, a nawet katar. Gripex Hot Active. I wracasz do akcji. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A w nasilone objawy grypy uderz z maksymalną siłą. Weź Gripex Hot Active Forte.
U S P Zdrowie.
Gdy jest ból zatok, coraz bardziej uciążliwy, to znaczy, że nie ma ibupromu. Bo gdy jest ibuprom, ból znika. Ibuprom Zatoki łączy dwie substancje aktywne i zwalcza ból zatok. Jest ibuprom. Nie ma bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
U S P Zdrowie.
Katar, gorączka, osłabienie. Ale czy lek na grypę wybierasz odpowiedzialnie?
Wybierz nowość. A P A P Przeziębienie Hot. Szybko rozgrzewa i zwalcza objawy choroby, ale nie podrażnia żołądka. Nowy A P A P Przeziębienie Hot. Pokonaj grypę odpowiedzialnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz A P A P Przeziębienie w trzech formach do wyboru.
U S P Zdrowie.
I w górach, i w miejskiej dżungli. Stoperan jest ze mną na sto procent.
Na co dzień odpowiadam za ich bezpieczeństwo. Stoperan mam zawsze pod ręką. Na sto procent.
Stoperan można stosować nie tylko, gdy biegunka się nasila, ale już przy pierwszych jej objawach, a nawet z innymi lekami. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A teraz nowość. Stoperan Plus. Podwójna pomoc na ostrą biegunkę.
U S P Zdrowie.
Zmęczony swoim zmęczeniem?
Weź witaminy Vigorap. Codzienna dawka witamin i minerałów z kompleksem energetycznym U P. Vigorap wzmocni i uodporni Twoje ciało, poprawi koncentrację i doda energii od rana do wieczora. Vigorap. Efekty od pierwszego zastosowania.
Ile energii mają Twoje witaminy?
Mega paczka sześćdziesiąt tabletek, oszczędzasz trzydzieści pięć procent.
U S P Zdrowie.
Gdy jest ból, coraz bardziej intensywny, to znaczy, że nie ma ibupromu. Bo gdy jest ibuprom, ból znika. Ibuprom Max Sprint uwalnia substancję aktywną prawie trzy razy szybciej i zwalcza ból. Jest ibuprom, nie ma bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
U S P Zdrowie.
Kiedy bolą cię plecy, każdy ruch może sprawiać ból. Ale czy lek na ból wybierasz odpowiedzialnie? Sięgnij po A P A P, który zwalcza nawet uciążliwy ból pleców, ale nie podnosi ciśnienia. A P A P. Pokonaj ból odpowiedzialnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A P A P. Duże opakowanie, duża oszczędność.
U S P Zdrowie.
Gdziekolwiek jesteś, nie daj się pokonać nasilonym objawom grypy. Działaj! Weź tabletkę Gripex Max. To ekspert w kompleksowym zwalczaniu gorączki, bólu głowy, kataru, bólu gardła, a nawet kaszlu. Gripex Max i wracasz do akcji. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz nowość. Gripex Sinucaps. Kapsułki na objawy przeziębienia i chore zatoki. Szukaj w aptece.
U S P Zdrowie.
Gdy jest ból zatok, coraz bardziej uciążliwy, to znaczy, że nie ma ibupromu. Bo gdy jest ibuprom, ból znika. Ibuprom Zatoki łączy dwie substancje aktywne i zwalcza ból. Jest ibuprom. Nie ma bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
U S P Zdrowie.
Nieznośny ból głowy. Migrena. Potrzebujesz ekstra wsparcia. A P A P Extra z dodatkowym składnikiem zwalcza uciążliwy ból głowy, w tym migrenę, ale jest bezpieczny nawet na czczo. A P A P Extra. Ekstra wsparcie w walce z bólem głowy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
U S P Zdrowie.
Narasta. Pulsuje. To ból migrenowy. Przy takim bólu sięgnij po A P A P Extra z aktywatorem, który aż o czterdzieści procent wzmacnia działanie przeciwbólowe i można go brać nawet na czczo.
Pokonaj silny ból odpowiedzialnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
U S P Zdrowie.
Kiedy ból głowy staje się nieznośny, chcesz zamknąć się w pokoju, odciąć się od hałasów. Potrzebujesz leku, któremu możesz zaufać. A P A P Extra z dodatkowym składnikiem zwalcza ból głowy i migrenę, ale jest bezpieczny nawet przy alergii. A P A P Extra. Ekstra wsparcie w walce z bólem głowy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gorączka. Dreszcze. Aby pozbyć się choroby, sięgasz po sprawdzony lek. A P A P Fast działa, by szybko uwolnić cię od gorączki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A P A P Fast. Mądre leczenie gorączki. Katar. Zatkany nos. Ból gardła. Przeziębienie. Wracaj do zdrowia. Weź A P A P Przeziębienie. Rozgrzewa i leczy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A P A P Przeziębienie Hot. Mądre leczenie przeziębienia.
Są noce, kiedy ból nie pozwala ci zasnąć.
Warto wtedy wziąć ciepłą kąpiel albo napić się gorącego mleka. A jeśli ból nie mija, jest lek, który możesz brać bez obaw. Apap Noc uśmierzy ból i pomoże ci zasnąć, a przy tym nie uzależnia. Apap Noc. W trosce o twój spokojny sen. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
W ciągu dnia musisz być każdym po trochu. Dietetykiem, stylistką mody, ogrodnikiem. Czasem po takim dniu czujesz się obolała i nie możesz spokojnie zasnąć. Apap Noc zwalcza ból, a dodatkowy składnik ułatwia zasypianie i pomaga wyciszyć się przed snem. Apap Noc zwalcza ból, ułatwia zasypianie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pozwala mi szybko wrócić do normalnego życia. sto procent zaufania.
Działa jak ja, stanowczo, ale łagodnie. Dla mnie sto procent poczucia bezpieczeństwa.
Stoperan można stosować nie tylko w ostrej fazie biegunki, lecz już przy pierwszych jej objawach, a nawet z innymi lekami.
Żeby szybko znów cieszyć się życiem. Na sto procent.
Wystarczy mieć sześć lat, jak ja.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Katar zawraca ci głowę? Przeanalizowaliśmy budowę nosa, by stworzyć Akatar z precyzyjnie skalibrowanym aplikatorem ProOpti. Pożegnaj katar. Raz, dwa. Akatar tworzy wewnątrz nosa powłokę z substancją aktywną i działa potrójnie. Hamuje katar, udrożnia nos i ujścia zatok. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Akatar. Mój wybór na katar.
U S B Zdrowie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Powitaj kolejny udany dzień. Bez zbędnych obciążeń, z nową Xenną Extra Comfort. To moc ziół w specjalnej otoczce dyskretnie uwalnia od zaparcia. Wystarczy tabletka na noc i rano. Mój organizm działa, jak natura chciała.
U S B Zdrowie.
Rano spotkanie, a katar swoje. Wieczorem kino, a katar swoje. Wzięłam tabletkę na katar. A katar?
Akatar ActiTabs. Już jedna tabletka dzięki sile dwóch substancji walczy z objawami stanu zapalnego, hamuje katar i udrożnia nos.
A katar. Mój wybór na katar.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Wypróbuj skuteczność tabletek Akatar. Zapytaj farmaceutę o ofertę limitowaną.
Na ten wywiad nasza stacja czekała latami.
Ewa, mamy to. Jedziemy.
Ale czułam, że rozkłada mnie przeziębienie. Wtedy Ania dała mi saszetkę od Gripexu.
Hot Active. Najlepsza saszetka od Gripexu. Gripex Hot Active to kompozycja skutecznych składników gotowych do wchłonięcia natychmiast po wypiciu. Szybko zwalcza te wszystkie objawy.
I udało się.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Zwalczaj ból jeszcze szybciej. Ibuprom Max Sprint dzięki płynnej formie prawie trzy razy szybciej uwalnia substancję czynną. Szybko usuwa nawet uciążliwy ból. Ibuprom Max Sprint. Nie ma szybszej kapsułki na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A jak szybki jest Twój lek? Nowość w walce z bólem mięśni i stawów. Nowy Ibuprom Żel. Wchłania się szybciej, usuwa stan zapalny i zwalcza ból. Nowy Ibuprom Żel. Silniejszy żel od bólu.
Dotarłyśmy do finału. Dziewczyny grały na sto procent. Nagle zaczęło dziać się coś złego. Dziewczyny traciły punkty, a ja nie mogłam pomóc. Mój ból głowy stał się nie do zniesienia. Wzięłam Ibuprom Max. Nie dam się złamać. Krzyczałam do nich: damy radę! Walczcie do końca! I wygrałyśmy. Razem.
Ibuprom Max. Siła jest w tobie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ból karku może utrudnić Ci sen. Pamiętaj o wygodnej poduszce.
What if I add back the original B M T I as a